Cześć, ludzie, witajcie w kolejnym odcinku Wyzwania Znaków Zodiaku u Bace'a i Valerii. I nagrywam praktycznie odcinek po odcinku, więc tutaj się nic między nimi nie wydarzyło, czy nie między nimi, ale mamy dzisiaj misję, czyli musimy uwolnić Bace'a od Vivien, ponieważ to jest nasz ta tutaj, to jest nasze zadanie, którym musimy się zająć i mam wrażenie, że to chyba będzie mała tradycja, jeśli chodzi o tę serię, bo nie wiem, czy pamiętacie, ale nasz emo Gach, który już nie żyje, też miał taką babę na boku i... <laughs> No i tam musieliśmy też zadziałać, ale on idzie kiedy do pracy? On za trzy godziny, więc ze spokojem chodźmy zatem i spróbujmy złapać gale- galerię, <laughs> Walerię w domu. Gdzie oni mieszkają? Tutaj mieszkają w drugą stronę, tu mieszkają oczywiście. Ale nie ma nikogo. Vivien jest w pracy, w parku. Vivien jest w parku, po- powiadasz. Jest Vivien w parku, indeed. Ym, przyjazne... Mów o buntowaniu się, niech będzie, ale niech tutaj podjedzie. Ona też chodzi w ogóle w tych swoich ciuchach chyba roboczych, bo ja jej tak nie ubierałam. Chyba że coś się zadziało, o czym nie wiem. W każdym razie, no faktycznie jest w parku, więc jedziemy do niej i musimy z nią, no niejako zerwać. Mimo że między nimi, no chyba się nic nie zadziało. Chyba że coś w pracy, słuchajcie. Jakieś romanse, teges, szmeges, nie wiem. I jeszcze Luki tutaj tylko brakowało przy tym wszystkim. No tu będą dramaty rodzinne, jak nie wiem, nie. Ja tutaj powiem wam, że nie wróżę im... <laughs> nie wróżę im światłej przyszłości. Gdzie jest Base? Tu jest Base. No ale on jest całkiem przystojnym simem, więc no w sumie się nie dziwię, czy no przystojny. No ja uważam, że jest całkiem przystojny. Taki chłopieńc, ale przystojny. I słuchajcie, gdzie to będzie? Bla, bla. O tak, poproście, byście byli tylko przyjaciółmi. Tak, ogień między nami to jest to, co, co mnie kręci, ale powiedz, że ten ogień to już zgasł.
Zamasi Snapso.
Zgasnął. <laughs> Zgasł i słuchaj, szwagierka, więc tym bardziej, no, to nie wypada, nie wypada, jesteście tylko przyjaciółmi.
Vini. Bida?
Mentos ma małe? Co? Co się dzieje z tymi rodzinami? Co się dzieje z tymi rodzinami? Nie wiem, ale czy oni są tylko przyjaciółmi? Ej, oni nie są tylko przyjaciółmi. Gdzie ona polazła? Nie no, chodź! Chodź tu. No i sobie poszła, nie? I, i, i gdzieś ma. No i, no i nadal sprawa niezałatwiona, to wiesz co, z tego wszystkiego złap sobie motyla. Spróbuj sobie złapać motyla i idź do pracy. A Valeria, nieświadoma niczego, co się dzieje między jej facetem a jej szwagierką, po prostu maluje sobie obraz. Ale myślę, że między nimi też powinno właśnie coś tak, oświadczyć się Simowi Base, to raczej Base powinien oświadczyć się tobie i myślę, że do tego dojdzie. I być może nawet w tym odcinku.
No bo jednak już są ze sobą jakiś czas i, i mieszkają razem, więc ten następny krok też wydaje się być naturalny, więc nie ma co czekać, nie ma to tamto. Yy, w tym odcinku też właśnie będziemy się oświadczać. I ta muzyczka. Ja nigdy nie wiem, co zwiastuje ta muzyka. Czy to jest, że ktoś przestaje być przyjacielem, czy coś? Bo nie wiem. Powiedzcie mi, co to symbolizuje ta smutna nutka. Bunny Curiosum. Bunny Curiosum w ogóle do nas dzwoniła i chciała nas zaprosić na randkę, ale się nie zgodziliśmy, bo bez przesady, już z jedną romansujemy, a po co nam jeszcze kolejna, nie? I trzy baby później. Człowiek, który nie zna umiaru. E, sprzedaj. Nie jesteś głodna, więc nie będziesz jadła. No i dzisiaj Base zostaje dłużej w pracy. Myślę, że może się zgodzić. E... Powiem wam, że powoli rodzi mi się historia tych simów właśnie między nim i Vivien, ale chyba nie chcę wprowadzać jej w życie. Natomiast to by bardzo pasowało do, do tych relacji, które się między nimi zaczęły budzić. I do tego, że wiecie, coraz dłużej w pracy, coraz więcej nie ma go w domu, jakieś takie tajemnicze es em esy, ciągle telefon przy dupie, no to wszystko jest takie, powiem wam, bardzo niepokojące i bardzo skłaniające do myślenia. Co ja nacisnęłam? No nie. No nie, teraz coś nacisnęłam i się zacięło, super. I być może, być może właśnie powinniśmy iść w tym kierunku, że jednak Base nie jest wcale taki, jaki nam się wydaje, ale czy ja chcę krzywdzić Vivien? Chyba jeszcze nie teraz, natomiast myślę, że taką historię możemy mieć z tyłu głowy, być może kiedyś się zadzieje. Kto wie? Aha, zresetowałam i, i wrócił do domu. Idź do tej roboty, idź, kochany. Z powrotem, z powrotem do pracy. To moja wina, sorry, że cię odciągnęłam od roboty, ale nosiła wyższe, mam nadzieję, że teraz będzie działało troszeczkę. <gasps> What? O nie, Eliana, nie! Co to za gość, który wygląda jak ziemniak? Boże, wygląda jak pan Pyra z Toy Story. Nie, nie. Proszę was, co oni zrobili? Co ta Eliana, słuchajcie, na starość w ogóle robi? Nie, ja tam muszę chyba iść i zrobić porządek, a przynajmniej jego trochę ogarnąć, bo... Pff, no. Nie, trójka to jest najlepsza rzecz. Jeśli brakuje wam emocji w życiu, <laughs> wystarczy pograć w trójkę, naprawdę. Kochani, już jest jesień, lato mi tak szybko zleciało, właśnie ze względu na to, że zapomniałam chyba zapauzować tej gry, bo kiedy wchodziłam sama zanim to wszystko się wydarzyło, no to była wiosna, więc te lato minęło w mgnieniu oka i trochę mi jego brakuje, bo teraz znowu będzie zima, znowu będzie zimno, pada, nie mam się gdzie z nimi wybrać, żeby się oświadczyć i tak wiecie. Słabo trochę, powiem wam, słabo, no ale dobra, no będziemy sobie jakoś radzić, bo chciałam z nimi, wiecie, iść właśnie na plażę, tam gdzie był Emogach z Elianą i wiecie, żeby było pięknie, romantycznie. No a tutaj deszcz. Mam nadzieję, że przestanie padać. Chciałabym, żeby przestało padać, chyba że im sama załatwię tę pogodę, no ale nie, nawet nie umiem. Jak to się robi? No nie wiem, jak się zmienia pogodę. Nie będę w nią w takim razie ingerować. Szkoda. Szkoda, bo bardzo chciałam, żeby... żeby była ładna dzisiaj, słoneczna przynajmniej, albo żeby nie pada... żeby nie padało chociaż, bo jednak leje. Yy, to co, dzisiaj będzie druga też próba zakończenia naszego romansu, nie romansu z Vivien. Jednak nie chcę na razie im tutaj nic psuć. Nasza matka zmieniła fryzurę, urosły jej włosy. Nasza przyszła teściowa, nasza matka znowuż coś tutaj dziwnego ze sobą robi. <laughs> Co tu się dzieje, nie czaję. No ale dobra, słuchajcie, no jak mówię, trójka zawsze zaskakuje i, i możemy w takim razie jakoś do tego się dopasować. Przynajmniej będziemy próbować. Vivien sobie kończy kolejny obraz, ona też będzie musiała się ogarnąć jak najbardziej, bo tutaj i głód, i pęcherz, i higiena, więc się i umyje, i zrobi siku, i sprzeda obraz później. O właśnie, pięknie. Dobrze, więc żeby móc wejść w nowy związek ze świeżą głową, musimy zakończyć to, co zaczęło się rodzić między Base'em a Vivien, więc zakończymy to. Mam nadzieję, że tym razem się uda i, i będziemy mogli, no, szczerze, szczerze rozpocząć nowy etap z naszą obecną jeszcze dziewczyną. Właściwie teraz tak się zachowuje, jakby to Base był naszym głównym bohaterem, a to jest tylko nasz jakby dodatek do rodziny.
Nadu.
No ale jest, jest, jest.
Narbo Nitza.
O, są tutaj wszyscy w domu, więc możemy, możemy ich odwiedzić. Poproś, abyście byli przyjaciółmi.
Barso Mispadu.
A, to jest muzyczka jak zrywają chyba, ale mają przyciąganie do siebie. Ulala.
Yipsy!
Obraziła się! <laughs> Obraziła się, no ale kochani, tak musiało być.
Idlan.
Ale już jest między, już jest dobrze, już jesteśmy szczerzy i w ogóle.
Gessie Duva J.
Ta ma złamane serce, no ale tu siedzi twój mąż. Ja wiem, że w porównaniu do Bace'a to Luka jest taki, wiecie, nie? No ale nie można mieć wszystkiego, no wybrała sobie Lukę od samego początku i, i tak będzie. A tymczasem chciałabym, żeby się spotkali tutaj z Walerią. E, idź tu z... Aha, nie ma tu. A Wa- Valeria mówi do mnie. Niech se mówi, niech se gada, co chce. Idź. Idź, nie musisz tam już więcej wracać. Będzie wyglądała trochę inaczej. Brand, gdzie pływać taką pogodę? Ty mors. Zapraszam. Zapraszam, miłosny uścisk najpierw.
Oh.
Alu.
<laughs>
Romantyczny pocałuj.
It's a movie.
Się bawi w kałuży. Turysta.
Mm-hmm.
Ojej, jak tu dogłę- dogłębne, powiem wam, te pocałunki są, dogłębne. Bo jednak chciałabym, żeby się jej oświadczył, bo jednak ją kocha. Mimo wszystko stwierdził, że to był błąd, żeby tak z Vivien cokolwiek zaczynać, więc chcę pójść krok dalej i, i pokazać Valerii, że to ona jest miłością jego życia i chcę być właśnie tylko z nią na zawsze, forever.
Zawa. Nendi. Ipsa Sipsa?
Sawama. He's a bee.
Oh, oh!
Kasumide?
Oi, Mer!
No i pięknie, mamy to, mamy to, są ze sobą. Będziemy mieć ślub, muszę jakąś parcelę przygotować, bo jednak to już nie będzie w ogrodzie, bo nie mają gdzie. <laughs> No i cudnie. I wszyscy są szczęśliwi, on jest zadowolony i ona jest zadowolona, więc faktycznie są ze sobą szczęśliwi, są dla siebie stworzeni. Proszę, pocałuj jeszcze i idźcie do domu, bo pogoda dzisiaj jest niesprzyjająca, a na kąpiel to już w ogóle leje jak z cebra. Ale przynajmniej będą mieli wspomnienia, że w taki okropny dzień, a taka piękna, gorąca chwila, wiecie. Rusty urósł, czyli nasz siostrzeniec zrobił się już większy. Nie zobaczymy go tutaj, bo oczywiście nie jesteśmy u nich. Ale tak, jest już małym chłopcem. Matka naszego Bace'a się przeprowadziła z jakimś gachem, znowu nowym amantem, bo ona tak, ona była z kimś, potem się rozstali i teraz znowu jest z kimś innym. Boże, dramaty, moda na sukces. Szok, szok i niedowierzanie, co tutaj się dzieje. E, proszę, kończ obraz i zaraz musimy też cię ogarnąć już do snu. Base robi kolację. Dobrze, najesz się, pójdziesz na dół, skorzystasz sobie z toalety, weźmiesz sobie prysznic, o, nawet posprzątasz go przy okazji, bo na ciebie tym razem wypadło. I później będziesz kontynuować jeszcze malowanie. A Base niedługo też będzie kładł się spać, jutro idzie do pracy, ale na którą? A dopiero na szesnastą, to ma jeszcze dużo, dużo czasu. Taki, no, można powiedzieć, fajną niedzielę, że niedziela, wieczór i humor całkiem spoko.
Bo jednak nie musi nigdzie iść. Chce poprawić gotowanie, jak najbardziej ma takie prawo i możliwość.
Ah, Bazuki.
A, to taka zapiekaneczka jakaś z serem albo coś, nie wiem, nie wiem. Proszę, schowajmy. Dobrze, sprząta po sobie. Yy, ma umiejętności cały czas na tym szóstym poziomie, ale musiałby zrobić na siódmym. Jednak myślę, że będzie mógł chyba iść spać. Albo wiesz co, jeszcze sobie trochę poćwicz yy, granie na gitarze. No może jeszcze, wiecie, jakoś uczcić trzeba te zaręczyny, nie? <laughs> Co ona założyła na siebie za ciuchy? Skąd ty to masz, dziewczyno? Jezu, nie mam pojęcia, czy to może jest ten taki strój kariery czy coś, bo, bo ja jej czegoś takiego na pewno nie dawałam. Chodź się odpręż. I ty też chodź się odpręż jeszcze. O, entuzjazmuj się ślubem, może powiedz, że nie możesz się już doczekać, kiedy zostanie twoją żoną. O, poprzytulaj się na łóżku i oczywiście Barbara, gdzie tu jest? I Barbara, jak najbardziej. I można iść spać. I kochani, myślę, że będę kończyć dzisiejszy odcinek. Nie wiem, jak długi on wyszedł. Być może wyszedł krótszy, bo mam czas zresetowany, ale okej, niech będzie, słuchajcie. W następnym odcinku zrobimy sobie pewnie wieczór panieński, może kawalerski. Ściągnę jakieś fajne parcele, żeby mieli co robić. Czy wam, czy wy nie chcieliście Barabara żadnego? Jeszcze raz spróbować, proszę.
Sa, Maduna.
No. <laughs> I tak, wieczór kawalerski, panieński. Zobaczymy, co nam się uda zrobić. Dziękuję wam bardzo. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!